A to czemu?
Ja coś dostrzegłam.
Kradnie.
Nie gorzej.
No, no.
Zdaje mi się, że Zbyszko się do niej bierze.
E, to...
Wiem, co mówię. Niech ciocia ją odprawi póki czas.
Moja kochana, pewnie ci się zdawało, a potem wobec tego, co się dzieje, że niby, no, rozumiesz, to piwo, co szumi.
A,
Słowem, że rozumiesz?
lepiej w domu.
Ja nie mówię, ale...
A wie ciocia, może ciocia ma rację. Trzeba jednak przyznać, że mężczyźni mają szczególny gust.
A niech tam, byle się nie włóczył i nie tracił zdrowia. Trzeba być matką, aby zrozumieć, jaki to ból patrzeć, jak się syn marnieje.
Dziękuję, ale żeby ona potem...
Ona także będzie kontenta. To takie wszystko bez czci i wiary. Pokażę ci to, co sobie kazałam przerobić. Dobrze?
Wcale, wcale.
Muszę się oszczędzać. Przerabiam stare łachy.
No, na cioci wszystko się dobrze wyda. Czy ciocia w tym roku podwyższa?
Spodziewam się. Muszę. Wszyscy podwyższają. Pokażę ci szpajstel.
No, no.
Sutereny całe w rumel o dwadzieścia. Do sieni wstawię magle.
Ciasno, zęby sobie powybijają.
To mi wszystko jedno. Ja tamtędy nigdy nie chodzę. Oba partery po pięć, pierwsze piętro, kokocica o dziesięć.
Kokocica? To za mało. Ja bym podwyższyła co najmniej o dwadzieścia.
Tak myślisz?
Naturalnie, ma pieniądze, lekko jej przychodzą, a niech płaci.
Niech płaci.
Niech płaci. <laughs>